It's alright. Hush.
Pewnie słyszeliście zewsząd, że na Instagramie zarabia się pieniądze, ale robią to głównie celebryci, jakieś osoby znane, nie wiem, aktorzy, piosenkarze, modelki i tak dalej. No i zgadzam się, no takie osoby, o których wspomniałem, mają ogromne profile instagramowe, gdzie mają tam po milion, dwa miliony followersów, a niekiedy o wiele, wiele więcej. I takie osoby rzeczywiście zarabiają naprawdę bardzo duże pieniądze. Natomiast ja celebrytą nie jestem. Na pewno mnie nie znacie. Znaczy, no, jeżeli mnie obserwujecie na kanale, no to już mnie jakoś tam znacie, ale nie jestem jakąś znaną publiczną osobą, więc, więc nie zarabiam takich ogromnych pieniędzy, ale każdemu polecam rozwinąć kanał na Instagramie, bo w U K możesz, możesz monetyzować kanał na Instagramie. Z tego co wiem, to na razie tylko w kilku krajach. To na pewno są Stany Zjednoczone, to na pewno jest Wielka Brytania i to na pewno jest Australia. To są, to są trzy kraje, w których Instagram może wyświetlać reklamy na twoich postach i płacić ci, i płacić ci za to, że, że ktoś klika w te reklamy, że ktoś ogląda te reklamy. I to są, to są trzy kraje na pewno. Na pewno to się rozszerzy stopniowo na cały świat, tylko to jest do-, dość taka, bym powiedział, nowość na Instagramie, więc Instagram jakby, jakby bada tą, tą sferę, nie? Jakby bada tą sferę na razie. Także w U K jest to możliwe, w Stanach Zjednoczonych jest to możliwe i w Australii jest to możliwe, a reszta krajów nie jestem pewien, czy są jeszcze jakieś kraje. Więc mieszkasz w U K, możesz monetyzować swój Instagram, ja to robię. Ja to robię od, od początku czerwca, od końca maja, bo jakoś tak mniej więcej w U K się to rozpoczęło, gdzieś, gdzieś chyba początkiem czerwca, jak dobrze pamiętam, także to już trzeci miesiąc, albo dopiero trzeci miesiąc monetyzuję Instagram. I moi drodzy, to jak będziecie monetyzować i ile możecie zarobić na monetyzacji Instagrama, to zależy właśnie od wielkości waszego kanału, a tak, a bardziej od zaangażowania, od zaangażowania waszych, waszych followersów, waszych obserwujących, ponieważ możesz mieć, nie wiem, dwieście tysięcy obserwujących, ale zaangażowanie może być bardzo niskie, więc y, twoje filmy y, na Instagramie będzie oglądać bardzo mała ilość ludzi i, i, i tak naprawdę nie zarobisz nic na tej reklamie albo, albo jakieś bardzo małe pieniądze. A możesz mieć, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy followersów, ale oni będą bardzo, za-, bardzo zaangażowani, więc będą bardzo oglądać twoje filmy, a jak będą bardzo oglądać twoje filmy, to algorytmy Instagrama będą twoje filmy wy-, wyciągać do góry i będzie je widzieć bardzo, bardzo, bardzo dużo osób, nawet, y, mnóstwo osób poza twoimi followersami. W związku z tym, y, w związku z tym, Reklama będzie klikana, wielokrotnie odtwarzana i, i tym samym, i tym samym zarobicie lepsze pieniądze. Ja rozwijam kanał na Instagramie mniej więcej od trzech lat. W tym momencie mam około sto tysięcy followers na Instagramie, którzy są dość dobrze zaangażowani. No różnie to bywa, no, część jest, część jest zaangażowanych, część nie. Nie jest mój kanał na Instagramie jakoś tam super, hiper, mega, mega jakby, nie no, aktywny jest, bo ja tam stawiam nawet po siedem postów dziennie. Przeważnie trzy cztery posty dziennie, ale czasem nawet i ze siedem. Jest aktywny, tylko zaangażowanie na moim, na moim profilu instagramowym nie jest jakoś tak mega wielkie, ale jest duże, jest wystarczająco duże i, i generalnie mój kanał się fajnie monetyzuje. Aha, tu muszę wtrącić, że na Instagramie monetyzować można tylko tak zwane I G T V, czyli ta telewizja instagramowa, ta powiedzmy konkurencja dla YouTube'a, gdzie możesz sześćdziesięciominutowe filmy wstawiać. Posty nie są monetyzowane i ten Reels, tak zwany Reels, czyli konkurencja dla TikToka, też nie jest monetyzowany. Natomiast I G T V jest monetyzowane i taki film, żeby był monetyzowany, musi mieć przynajmniej jedną minutę, no i tam musi oczywiście spełniać standardy Instagrama. No a więc dlatego polecam was rozwi-, polecam Wam rozwijanie Instagrama również. Nadal, nadal nie jest za późno, żeby rozwijać Instagrama. Jeżeli masz jakiś dobry pomysł, mogę nagrać o tym film następny, żeby Wam powiedzieć o, o najlepszych, o najlepszych możliwych pomysłach. No tak na szybko powiem, co ja robię. No ja wstawiam posty, ja wstawiałem posty takie motywacyjne, takie stricte biznesowe wcześniej, ale od paru miesięcy zacząłem wstawiać takie posty bardziej inspirujące, yy, takie po prostu mówiące o, o pozytywnym, o pozytywnym rzeczu, po, życiu, posty, które pokazują różne pozytywne historie, inspirujące historie. Takie coś lepiej się klika, zresztą ja osobiście sam wolę takie oglądać, bo tych postów biznesowych typu zarabiaj miliony, wstawaj rano, zarabiaj miliony, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje i takie, takie, takie posty właśnie nawiązujące do pieniędzy, do, do, do luksusu, to generalnie tego jest za dużo. Tego jest strasznie dużo na Instagramie i to już się nudzi. Natomiast o pozytywnych historiach, prawdziwych pozytywnych historiach, inspirujących historiach zawsze ludzie będą lubić słuchać, bo to naprawdę inspiruje, to naprawdę jak masz świadomość, że to się zdarzyło, że to jest prawda, to, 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 to inaczej się ogląda zupełnie.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.